Aha, ciężko, nie?
Jesteś gotowa na mecz?
No najlepiej by było, nie?
Tak? Będziesz biegać za chłopakami?
Gdzie leżało, to rzeczywiście tak. Się potrzebować, ale z powrotem ten. Tym razem ja to wezmę, to już dobra.
Zakładam pierwszy prawy, zakładam ochraniacz.
Pierwszy prawy? Tak? Jednak sprawdziłaś?
A ty mi możesz kijami. Żeby nie było za... Ten.
Jak nastawienie? Bojowe. Bojowe. Paula?
Idziemy na sparring. Jesteśmy gotowe.
Dzisiaj, wy...
Twarde i gotowe.
Dzisiaj wygramy?
Tak.
Dobrze. Strzelisz bramkę?
Postaram się.
Dobrze. A słuchaj, a jak ci się podoba w ogóle zgrupowanie?
Fajna pogoda jest.
Tak, właśnie, bo słyszałyśmy, że w Poznaniu pada deszcz, a my właśnie, proszę, mamy słoneczko.
No. Słonko. Teraz jest mało tego słonka. Na dwóch pierwszych treningach było super.
Tak.
Fajnie grzało. Było fajnie.
U nas jest tak, że jest forehand i backhand i zazwyczaj gramy forehandem, ale można też strzelać z backhandu i podawać. I jak pracujemy, to nie tak jak wy, hop, tylko jest forehand, backhand, forehand, backhand. Zazwyczaj pracujemy prawą ręką, jak ktoś jest na lewo, jak jest na prawo, tak jak Oliwka, Oli możesz pokazać, że pracuje tutaj prawą.
Ale już nie mam kija, ale dobra, ale...
No to weź od koleżanki tam, której dałaś i pokaż, bo są dwie strony.
Tak, dwie strony.
I zazwyczaj też pracujemy prawą.
No to po prostu też no, no, no.
Jak ktoś jest na prawo, to pracuje lewą.
Takiego chyba. I sobie. Tutaj bardziej pracuje prawa ręka niż...
Kija, przekręcamy kija. O właśnie, jeszcze nie tą stroną. O, nie prawie. <laughs> Nie przywracamy. Dobrze. Jest równo, jest na równo na razie. Bierz piłę, szybko, szybko, bierz piłkę.
A, bramkarką zostałam?
Roman? Czemu prowadzisz sprzęt bramkarski? Powiedz.
Bo jestem za dobra.
Powiedz prawdę.
Bo jestem dobrą koleżanką.
<laughs> Powiedz prawdę.
Bo przegrałam.
<laughs> Bo co?
Bo przegrałam.
<laughs> I będziesz teraz jeździć ze sprzętem bramkarskim na każdy trening, tak?
Tak, ale zmień imię, proszę. Bo to
Że Mariolka?
O, no.
Dlaczego?
Nie, jakieś inne sobie wymyśl.
No nie, no Mariolka już jest od lat, musi zostać.
No to zmień jakieś coś, nie wiem, jakieś na drugie. Drugie, o. Gdzie ci zaparkować twoją...
Z tyłu tam.
Proszę.
Dobrze, dziękuję. A jeszcze mam jedno pytanie.
Mogę kija? Widzę.
Proszę. E, powiedz coś ładnie po włosku o nas.
A o was?
Tak.
Po włosku?
Mhm.
Um, che è una delle squadre migliori in cui abbia giocato, che, che in questi anni ha giocato, anche se i portieri sono i, diciamo, i più scarsi, ovvero uno di, dei loro tre, gli altri due sì, una è proprio scarsissima.
Paula?
Wiesz co powiedziałam?
Paula, co powiedziała Roman?
Że pada deszcz.
Powiedziałam, że to jest najlepsza drużyna, ale jedna z bramkarek to jest najgorsza, naprawdę. Że bramkarki są najgorsze, ale nie, w sumie tylko jedna. Że Ania jest taka, ła, nie, nie, nie dobrze.